Nasz las, międzypokoleniowa adaptacja wizualna oraz publikacja książkowa dotycząca zrównoważonego zarządzania zasobami przyrody w obliczu zmieniających się warunków klimatycznych. Projekt pod takim właśnie hasłem realizuje obecnie Nadleśnictwo Przedborów. Jego cele to edukacja ekologiczna, a także stworzenie dzieciom i ich rodzicom okazji do wspólnej kreatywnej zabawy z dźwiękiem i plastyką. Bazą tych działań są bajki poświęcone gminom Grabów nad Prosną, Kobyla Góra i Ostrzeszów, stworzone przez ostrzeszowską pisarkę Katarzynę Dębską. W ostatni weekend na placu pod Dębem odbył się cykl trzech spotkań pod wspólnym hasłem Nasz Las Dźwięków, których kulminacyjnym momentem było nagrywanie ich fragmentów.
Przyjeżdżają rodzice z dziećmi, byli też harcerze. Każdy z uczestników jakby bierze udział w takiej części teoretycznej, gdzie Marcin, którego, który przyjechał do nas z Poznania, wykłada dzieciakom, ćwiczy z nimi, skąd jest, skąd się bierze dźwięk, jak ta fala dźwiękowa się rozchodzi. I przyznam, że duże zainteresowanie i, i, i myślę, że takim świetnym feedbackiem ze strony dzieciaków jest to, że jest cisza na zajęciach i się do wszystkiego pięknie wyrywają, więc, więc to jest fajne. Cieszymy się, że dzięki W F O S owi, czyli Wielkopolskiemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, dostaliśmy wsparcie finansowe na ten projekt i możemy go realizować w Przedborowie.
Mamy nadzieję, że sprostamy temu zadaniu i że wszyscy Państwo będziecie bardzo zadowoleni, mogąc słuchać, oglądać bajki o tej okolicy. A rzeczywiście, jak to się dzieje w praktyce? Spotykamy się tu dziś, żeby porozmawiać o dźwięku, bo las oprócz tego, że to drzewa, zwierzęta, to las to również dźwięki. I rzeczywiście ten zmysł słuchu bardzo często na co dzień pomijamy, tak? <clears throat> Skupiamy się na tym, co widzimy, a dużo rzadziej na tym, co słyszymy. Na przykład nie słyszymy w codzienności ptaków, które są świetnie synantropizowane z człowiekiem i my nie zwracamy uwagi na to, że one na przykład dzięcioł stuka w drzewo, czy że gdzieś w ogródku śpiewają nam ptaki. I dzisiaj tutaj odkrywamy tajniki dźwięków, bawimy się kamertonem, gramy na gitarze, wydajemy dźwięki z kieliszków. Potem jednak przechodzimy z tego świata dźwięków, który w sumie oprócz tego, że jest magiczny, to jest przede wszystkim fizyką. I z tej fizyki potem przechodzimy trochę do języka, ćwiczymy nasz aparat mowy, pokazujemy, jak możemy się bawić językiem, pokazujemy, jaką moc ma nasza krtań. No a potem przystępujemy do tego, co najważniejsze, czyli do przeczytania fragmentów bajek.
Ciekawe jest to, że, że dzieciaki mimo takich oporów na początku pokonały te wszystkie swoje e, jakieś tam bariery Świetnie się tutaj czuły, po jakimś czasie widać było, że te emocje są duże, ciekawe, ale też te bariery są przekraczane i to jest takie niezwykłe. Zresztą mieliśmy takiego chłopca, który po polsku mówi bardzo ładnie, ale od kilku lat mieszka dopiero w Polsce. I proszę Państwa, on pięknie tą bajkę przeczytał. Oczywiście słychać akcent nieco inny, ale poradził sobie z tym tekstem, z czego jesteśmy bardzo dumni i cieszymy się, że to się udało.
Kolejnym etapem realizacji tego ciekawego i ambitnego projektu jest stworzenie ilustracji do bajek. Powstaną podczas trzech spotkań pod hasłem Nasz Las Kolorów, odbywających się dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego lipca, również na placu pod Dębem.
Jak już powstaną ilustracje, y, oczywiście y, wydamy to w formie książeczki. No i pewnie gdzieś tam na przełomie września i października odbędzie się taki, takie spotkanie podsumowujące, gdzie te książeczki będziemy promować, no bo one promują nasz region, tak naprawdę lokalną społeczność i to, co się tutaj dzieje. I jeszcze jedna ciekawostka, te podcasty, słuchowiska, które powstaną. Myślę, że uda się, że będą fragmenty w emisji w radiu, w związku z czym no, taki pogłos dosyć duży powinien być po tym, po tym, co się tutaj dzieje. No i oczywiście jeszcze jedna rzecz, audiowizualizacja, czyli jakby te podcasty będą wsparte pięknymi fotografiami z spotkań, które się tutaj odbywają na Placu pod Dębem i ilustracjami, które dzieciaki będą tworzyły.
Nie tylko tutaj w otoczeniu, ale również w samych bajkach poukrywaliśmy trochę ciekawostek. Ciekawostek zarówno o regionie tutaj, ale także ciekawostek o e, przyrodzie. Jedna z bajek jest na przykład o bieliku. E, bielik jest szczególnie dla nas ważny, bo to ten ptak z naszego, e, z naszego godła. E, no i właśnie mówimy, dlaczego bielik jest naj, bo ma na przykład największą rozpiętość skrzydeł, buduje największe gniazda, więc w samych bajkach także trochę e, tajemnic e, i trochę zwierzaków, sikorek, e, kosów, kowalików, e, ale przede wszystkim nasza główna bohaterka, e, czyli Gaja, która w towarzystwie swojego e, pradziadka, nadleśniczego Sylwana, który w magiczny sposób do niej przybywa, odkrywa okolice i wszystkie te tajemnice i regionalne, i przyrodnicze, mam nadzieję, pięknie Państwu zdradzi.
Już nie możemy się doczekać końcowego efektu tego ekologiczno-artystycznego przedsięwzięcia.
Bawią się w, w teatr. A wiecie, że często